Mały, mamy lekki bałagan, mamy lekki zastój, co chodzi o te roboty nasze. Ta kurwa dziadowizna e, stoi, nie wiadomo, co będziemy z tym robić. Ma wycieki po prostu, kurwa, z tego silnika. E, niecałe chyba osiemdziesiąt tysięcy najechane. V osiem e, w dieslu. Tragedia, jedna wielka tragedia, ludzie. Kurwa, <laughs> to tyle kasy kosztuje, że masakra. E, naprawy tego dziadostwa kosztują niesamowicie, niesamowicie dużo. Zobaczcie, tutaj Samiego mamy, który robi Caddy, Volkswagena Caddy dwa litry. dwa tysiące osiemnasty rok, też bałagan zrobił, wymieniamy panele przednie, bo jest popękany. Ale co Sami będzie robił? Samiego przygotowywuję do robienia paska rozrządu, który będzie robił to sam. Yeah, Sami?
Yes,
You're gonna be done by yourself, yeah? Little bit help from my side.
of course. Because I'm gonna do it for the first time.
I tu Samiemu będę chociaż trochę tłumaczył, co tu, co tu zrobić. Tego przodu nie ma, jest trochę więcej miejsca, napinacz wymieniamy, pasek wymieniamy. Nie wygląda to najgorzej, zobaczcie, jeszcze napisy są. Nie, nie wygląda to najgorzej, ale wymieniamy na oryginalny pasek, tak żeby wszystko, jak stąd wyjedzie, żebyśmy byli pewni, że zrobiliśmy kompletnie wszystko, co się dało. To nie ma, że tam naciągamy klienta czy coś, tylko klient sam poprosił nas o wymianę tego wszystkiego. Zobaczcie, tu był założony nowy pasek. Tylko zobaczcie, jak ten pasek wygląda na przykład. To jest nowy pasek założony. Zobaczcie.
They were driving the back, driving the car.
E, także padaczka. E, my tutaj wszystko zrobimy od hamulców, e, pełen e, serwis do tego timing, e, pójdzie nowy. You have to open this four bolts from the crank first.
Yeah.
Then open the, uh, the cover. Then put something underneath the, uh, the engine, open the mount.
The mount.
Także bałagan mamy. <laughs> B M K pięć, zobaczcie, z dwa tysiące drugiego roku. Kurde, stary dziadek, kurde, to babcia już taka stara, cholera jasna, to jest pięćset trzydzieści. Ale zobaczcie, jak to wygląda, kurwa, jak to zajebiście wygląda jeszcze. Jak mówiłem wcześniej, Maciek uwielbia takie samochody robić. E, to nie Toyota. <laughs> Jedno ramię do wymiany jest. Tu mamy Priusa Plus. E, dopiero też przyjechał z aukcji. Półośka, a, dlatego stuka. Ktoś już tutaj... No, ktoś to wymieniał. E, ale puka, stuka, także wymieniamy tą półośkę. E, I ta poduszka właśnie jest od skrzyni walnięta, ta z tyłu. Dlatego on stuka. Ja jeździłem nim. Może całego go przejrzymy, bo będzie też jechał na, na taksówę. No.
Pożyczki tu mam.
I wiecie, ja, ja widziałem tam, co chodzi o komentarze, że ja wiem, ja rozumiem, że yy, co chodzi o wymianę sprężyn, czy tam amortyzatorów, powinno się je parami wy, wymieniać. No w U K to nie jest takie, takie proste. Jeżeli jeden jest walnięty, to się jeden wymienia, no. Yy, klient po prostu, ludzie mają to w dupie. Yy, w Polsce ludzie dbają o samochody, dbają o to, żeby było bezpiecznie. Wiadomo, jeżeli jeden poszedł amortyzator, to drugi się też wymienia, no. Czy sprężynę, jeżeli jedno się wymieni, to drugą też powinno się wymienić, żeby ten samochód no równo stał, albo nie było jakichś problemów później, tak? No, takie jest też moje zdanie, ale w U K jest trochę inaczej, słuchajcie, no. Jeżeli klient sobie nie życzy, bo to nie jest wymagane po prostu, yy, albo ich niewiedza jest taka, że po prostu na M O T wyjdzie, że amortyzator jeden poleciał, to się wymienia jeden amortyzator.
I don't have the socket for the to open.
M-socket, M-socket.
It's the biggest one.
No.
I got this. This is small. Not gonna be enough.
Kurwa, no sami.
This is small.
I just told you open this four, yeah? Take this off.
Yeah.
Where's the hammer? No Sami, what do you want to open? The, the bolt from the crank?
Yeah.
Jezu.
I need to open.
Give me that hammer. Daj tutaj. Dziabongu ty. <laughs> Delikatnie, delikatnie puknąć, delikatnie. O, i schodzi. Kurwa, sami no. <laughs> Bym go zostawił.
Want me to open the crank?
Bym go zostawił, to pewnie tutaj by odkręcił śrubę od wału jakoś. Kurwa.
Kurwa.
Aż, albo mi się wydaje, albo...
To open the cover now?
Zobaczcie to. To nie jest kwadratowe.
Please. Two.
One second. Ona nie jest kwadratowa ta. Ktoś tutaj na mazaka dawał. No wygląda, jakby było kwadratowe to. Nie wiem, tak mi się wydaje, kurde. Nie wiem. Nie wiem, ktoś tutaj właśnie zmieniał chyba ten rozrząd, ale to nie wygląda mi tak dobrze, no nie wiem, no. Albo ja jestem jakiś kurwa ślepy, albo co, no zobaczcie, jak to z, z tej strony odstaje, nie?
The feeling.
Tu jest taka... No nie jest to kwadratowe jakieś. Coś mi się takie, takie jakoś, albo takie złudzenie jest, albo co, no nie wiem, nie mam pojęcia. Okej. Eee...
Remove the cover underneath.
Drop is, is lock, the ramp is lock?
I think so.
No nie wiem, tak te koło wygląda dziwnie mi. No jakby było kurwa kwadratowe, ludzie. Jakby coś tam, coś było z nim nie tak. No nic, zobaczymy zaraz, jak się rozbierze to, to wszystko. Co za gamoń. Dlatego może jest teraz napięty, dlatego ten napinacz jest... Yy... No nie, zobaczymy zaraz, okej.
Remove the cover underneath?
Także you need a jack and put something underneath, you know, to hold the uh, engine.
Yeah.
Można było obniżyć trochę jeszcze ten samochód. Oh, you know, drop the car uh, one more lock down.
More lockdown.
Jest, jest bałagan, jest bałagan, ale zaraz będziemy ogarniali. Jest dopiero przed piątą, także czekamy na odpowiedź, co robimy, bo co chodzi o, te, o tą padakę, to no najlepiej to silnik wyciągnąć, zrobić ten rozrząd od razu, bo to jak zacznę, zacznę rozbierać to, to sami wiemy, co chodzi o te śruby, że one się lubią urywać też. One second, wait. Czekajcie. Paja, paja, paja.
The ramp is not locking.
No problem. Where's the wheel? Put the wheel there. Underneath the, uh, in case. Put the wheel underneath uh, the ramp. If the ramp go down. Napinacz pójdzie też nowy. Wszystko, wszystko co trzeba, to e, robimy. E, przyjechał tylko na serwis, nie? <laughs> Ale po moim sprawdzaniu e, tutaj to jest połamane. Miał wypadek. I to połamane jest. Tutaj jest pęknięte. Ale nie może być czegoś takiego, jeżeli, jeżeli samochód będzie woził e, dzieciaki, to musi być wszystko zrobione, wiecie, na pięć, e, pięć plus. I tak nam się ten dzień zamyka powoli. E, pomogę tu dla Samiego trochę. Także będzie na pewno fajny odcinek z Samiego pierwszej wymiany e, rozrządu. Także pozdrawiam serdecznie, e, życzę miłego dnia. Gabriel Auto Clinic.